W dzisiejszym odcinku podejmuję się szalonego wyzwania, które będzie polegało na tym, że będę musiał spędzić dwadzieścia cztery godziny w armacie. W komentarzu napiszcie mi, w czym mam spędzić kolejne dwadzieścia cztery godziny. Jaki mamy plan na ten odcinek? Słuchajcie, plan jest taki, że lecimy na leniwą lagunę i musimy zrobić wszystko, żeby wyciągnąć stąd armatę, która wróciła po bardzo długim czasie. A pomoże mi w tym wszystkim Zakrzak, także siemano, siemano.
Siemano, witam, witam.
My zlatujemy na wulkan, zabieramy armatę i w dzisiejszym odcinku spędzam dwadzieścia cztery godziny, czyli dokładnie cały mecz w armacie i no, postaramy się tak zrobić, żebym wcale nie musiał z niej wychodzić. Ja zabiorę armatę, postaram się po prostu ją wypchnąć, ona nie jest zbyt poręczna.
Okej.
O kurde, oj, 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 oj.
Co jest? Do wody wleciałeś?
Ona nie wypłynie? Słuchajcie, musimy zrobić wszystko, żeby tą armatę tutaj, żeby ona nam nie zatonęła znowu. Więc ja ją tutaj zabieram. Strzelimy może tu gdzieś. O, proszę ba-, ty, pięćdziesiąt sobie... O, o, ty, ktoś tu był.
Tak, to, to pewnie ten, którego ja powaliłem. M- może tak być.
Słuchaj, lecę, próbuję.
Dawaj!
O, o, choin... A nie, da się, czekaj.
Da się, da się, dobra, dobra. Czekaj, a impulsa jak rzucę?
No właśnie rzuć tutaj gdzieś tego im...
Może? No, ty! Okej, to działa, to działa, czekaj.
No, no.
Do lewej strony może. Jednak nie elegancko.
No rozwaliła się, no co za dziadostwo, co to ma być? Ej, ale nie prowadzi się jej tak super, tak szczerze.
Aha, dajesz radę, na spokojnie.
Dobra, okej. Powoli.
Powoli, powoli.
Bo, boję się, że skończę jak Tajowski kiedyś i wylecę.
E, na turnieju, jak te armaty strzelały w boki. Co, jaki skam?
No przecież kurde, no to jest skamerstwo! Weź mnie prowadź tam w lewo. Ja się może wystrzelę w nich, w lewo, w lewo.
Gdzie on ci prowadzić?
W lewo, patrz w lewo.
Okej, tutaj.
Oni się tam gdzieś odrodzili na busie. Ta perspektywa wygląda u mnie. iks de.
No, ale to nie jest proste faktycznie.
Dawaj górą wulkanu.
Mega nieporęczna jest ta armata do kierowania.
Dobra, i jedź w lewo, jedź w lewo.
Do lewej. <laughs> Tak jest. Ej, ciekawy jestem, jak to u ciebie wygląda. Jak tak jedziemy.
Czyli tak, kieruj e, e, armatą lewy kontrol, czyli góra-dół. E, wyjdź, strzał. Nie, na boki nie mogę, mogę góra-dół, góra-dół tylko.
Okej, okej.
Ej, ale u mnie to wygląda y, bardzo ciekawie. <laughs> Czuję się, jakbym był jakiś... Wiecie, o co chodzi. No, także powolutku do strefy. Gorzej jak strefa będzie tutaj na samym krańcu, dokładnie w tym miejscu i będziemy musieli tam iść tempem ślimaka.
Ja mogę może szybciej jakoś? Czekaj. Popchnij, wciśnij, przesuń. Nie wiem, da się. O, ja mogę popycha.
O!
Patrz, co odkryłem.
Dobra, no panie, to teraz to ja się czuję, jakbym na kolejce górskiej jechał.
Wzgórki.
Ej, strefę mamy!
No, na rolercoasterze.
Mamy strefę! Dawaj tu na ten budynek może, że...
Krzak jakiś, albo budynek. No, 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 no.
Dobra. I wiesz, musimy być na najwyższej, e, najwyższej możliwej e, rzeczy i czy pasuje tam jakoś wjechać, wyjechać i będziemy sobie tej armaty po prostu pilnować.
Wiesz, co jest ciekawe? Ja mogę ciebie wystrzelić z armaty.
Tak, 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 możesz. A dawaj w dzika mnie wyceluj, wyceluj, wyceluj w dzika.
Dobra, lecisz w dzika.
Dawaj go.
Przygotuj się.
Dawaj. I bom! I...
Pyk.
<laughs> Dobra, wracamy, wracamy, widzowie, oczywiście.
Trzeba w gości później.
Dobra, proszę bardzo, wchodzimy. Ej, a mamy fiolkę tutaj, flaszkę mamy za nami.
Co? Yy, jedziemy po nią?
A możesz mnie schować nawet do trawska i lecieć sobie sam. Schowaj mnie do trawy.
Dobra, schowam cię do trawy, jasne.
Ja, <laughs> ja tu będę.
Trzymaj.
Ty, a ciekaw jestem, czy widać mi głowę?
Czy tobie widać głowę? A zaraz ci powiem, czekaj. Tylko wiesz, co jest najlepsze? Znaczy najgorsze, ta armata zjeżdża, bo ona jest ciężka.
Dobra, może być.
Trochę ci widać tą głowę. Trochę ci widać.
Czyli, yy, czyli pomysł jest taki, widzowie. Liczę na to, że nikt mnie nie zauważy. Siedzę w armacie, nic nie robię. Ej, w ogóle takie odcinki to ja mogę nagrywać. I będziemy patrzeć, gdzie kolejna strefa. Musimy gdzieś kampić, żeby nie było przypału. Ty, bo coś słyszałem, ale to chyba mucha.
Dobra, no ja mam supermoce, jest Kamehame i chmura.
Ty, ale to by było, wiesz co? To by było dobre wziąć dwie armaty i to, widzowie, jak zostawicie dużo łapek, zrobimy taki odcinek, że bierzemy dwie armaty i kampimy gdzieś i zobaczymy, co zrobią ludzie, jak znajdą naszą armatę. Rozumiecie, o co chodzi? A my wyskoczymy.
To, to było mocne.
Czy ja mogę otworzyć drzwi?
A sprawdź.
Czekaj.
No.
No ej, no pokazuje mi otwórz, a nie otwiera.
No.
A jakbym inaczej wsiadł z ręką do przodu na przykład?
Dobra.
Panie kolego, proszę po schodach teraz do góry.
Dobra. Dobrze, jedziemy, jedziemy.
I normalnie tam wjedziemy?
No myślę, że tak, zobacz. Pięknie tutaj. Słuchaj, no ja chodzę na siłownię, tak? Ja tutaj siła jest na pchanie armaty przez całą grę.
Ej, a weź mnie ten! Wystaw mi głowę przez ścianę, czy się tak zbuguje, czy nie? W sensie...
Zobaczmy. Czy będziesz widział, czy będziesz widział, ciekawe.
<laughs> Ta. Ej, jedzie coś, cii.
Czekaj, czekaj, odjadę, odjadę.
Ej, nic nie widzę, ale ciekaw jestem, co by się ze mną stało teraz. <laughs>
Dobra, no to jesteś zaparkowany? Czemu ona się popsuła?
Czas wyruszać w drogę! Statkiem, no nie, statkiem nie. Widzowie, a jakby zapakować armatę na samochód? Możecie pisać mity, to będą mity z armatą. No tutaj może być kilka fajnych mitów. Meteoryt, ty mi tak się...
Ale zleciał.
Ło!
Człowieku, ej, czekaj, czy ty to widzisz?
Jaki ja tu...
Dwie butelki są idealnie chyba na sobie nałożone.
Tylko musimy tu uważać, bo y, mogą być goście. Ja bym jechał asfaltem w prawą stronę, odpychając się y, butem. Czy ja mogę patrzeć do góry? Ej, a ja widzę siebie przez chwilę. Czekaj, jak to się...
O. Ty, samochód jedzie. Udawaj, że jesteś taksówką. Oj, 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 oj. O nie wytrzymie.
Ej, no przecież byłem w armacie, no! I po, kole, po kolei do krzaczka, do krzaczka, tylko trzeba coś jeszcze y, fajnego. Ty w prawo, w prawo, w prawo, zakrzak.
No jadę, jadę, spokojnie. Ty, ulepszona skrzynka. Co wypadnie, obstawiaj.
Ej, y, dobra. <laughs> Dzięki.
Ło. O, jak poleciał.
<laughs> Dawaj w lewo do krzaczka. Tam jest coś fioletowego. O, rifcik.
Jest wyrwa.
W prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Je Ta, zobacz, czy te paprocie da się rozwalić.
W prawo, w prawo, okej.
Nie da się, dobra.
Chyba nie.
Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Nie da się paprotek. Wjedziemy w to trawsko tu po lewej stronie, widzisz je?
Mm, te przed nami tutaj.
Tak, tylko uważaj na wodę.
Dobra.
Musimy przez most.
Tak jest. Odpycham jak na hulajnodze. Most się nie zawali pod nami, prawda?
Dobra, w trawsko i, i tyle. No ja sobie będę patrzył w gwiazdy, jak to mój kolega kiedyś powiedział. Dobra, no i siedzimy. Mamy prawie sam środek strefy. Luzik, arbuzik. Ty, a widać mi czubek armaty, jak podnoszę?
Yy...
<laughs> Chyba tak.
No musimy iść tędy, mostem. Tu przez całe, jak najszybciej, stary.
Tak, nie ma innej opcji.
Od, odpychaj się.
Mhm, no. Odpycham cały czas. Tylko właśnie ja nie wiem, czy z tym odpychaniem nie jest <laughs> wolniej.
Ale szybciej, no chłopie, no śniadania nie jadłeś, dawaj.
No, było takie jedzone, że ja ci kręcę. Bokiem plaży.
No, w lewo, w lewo, w lewo. I tu dołem.
W lewo, dobra, dobra. Dobra, dobra. Rozpędzę nas, cyk. Ale jedziemy. No jakieś krzaki. Tylko jakie, gdzie?
No do Trawska nawet gdzieś. No tu na Johnsowisko. Oby nas nikt nie zauważył.
No to ho.
Myślę, że na pewno tak się nie stanie. Nikt nas nie zauważy. <laughs> Tych dwóch chłopów pcha armatę. W sensie no...
Ej, ale jaka byłaby twoja reakcja, jakbyś zobaczył jakichś dwóch ziomków, którzy jadą w armacie przez całą mapę?
Nie wiem, dałbym im zbudować Skybase'a.
Strzelają, strzelają, strzelają!
Jedź pan, jedź pan szybciej. A skąd strzelali?
Jadę jak najszybciej. Chyba z tego Porta Forta, wiesz?
Musimy wyjechać na tą górę.
Pytanie, czy ja się wepcham na górę.
Tutaj tym prawą lekko, lekko w prawo, nie w lewo, w lewo. O tym, tym wyjdziesz.
Dobra. No miejmy nadzieję, uwaga.
Eee, dobra.
Jest dobrze.
Przeciągłem się naprzód.
Okej.
W lewo. O kurde.
Cyk. No i miejmy nadzieję, że teraz coś z tego wyjdzie.
I w paproćkę, paproćkę dawaj tu.
W ogóle nas nie widać w niej. Okej.
Tak?
No nie no, chyba, no tak... Tak pół na pół. Ty, gość za nami!
Ej, wysi- wysiadam! Dawaj go.
Dobra, wysiadamy, bijemy go! Gdzie on jest? Jest tu!
U mnie.
Dawaj go!
Stuwa dwa razy. Dobrze.
On, on nam chciał armatę podwinąć chyba.
Ej, jest, kamy, kamy.
Kamehame! Jasny gwint! Dobre, dobre, dobre to było.
Ej, widzowie, ktoś nam ukradł armatę, no.
Aha, on skiblował. Pytanie gdzie?
Ale gdzie?
Chyba za strefę. <laughs> Chyba za strefę, niestety.